Dzisiaj nietypowo i może nie będzie nic nawet o akumulatorach, chociaż ja wiem. Gościmy w warsztacie FordCar w Szczecinie na ulicy Gryfińskiej, tak.
Gryfińska 89.
Żeby tu wjechać, trzeba zjechać z ulicy Struga w ulicę Gryfińską i zaraz za przystankiem autobusowym skręcić w prawo i tu się trzeba rozejrzeć, do warsztatu już można łatwo trafić. Przedstawiam Roberta, jednego z właścicieli warsztatu, i Robert już Wam z grubsza powie, o co nam tutaj chodzi i po co my tu przyjechaliśmy.
Witam właścicieli. Witam wszystkich. Panowie przyjechali do nas samochodem marki Peugeot na wymianę dynamiczną oleju skrzyni biegów.
Robercie, zgodzisz się, że tutaj trochę pokręcimy się z kamerą, natomiast już wymyśliłem, że żeby akumulatory miały lżej, no to trzeba wymieniać olej w skrzyniach biegów. Taka jest, można tak powiązać?
Oczywiście.
Żebyśmy tak mieli jakąś legitymację do tego, żeby jednak o tym mówić i wejść.
Tak jest.
Także zapraszam, Robert pokaże, oprowadzi po warsztacie.
Jeżeli zachowacie wszystkie zasady BHP, to zapraszam.
Jasne. Robert, powiedz tutaj naszym widzom, bo wymieniamy olej, a dokładnie nie wiadomo, dlaczego wymieniamy w ten sposób. Jest jakaś wymiana, czy to grawitacyjnie, dynamicznie, odsysa się ten olej, czy jak to się dzieje?
No, wymiana statyczna polega na tym, że spuszczamy olej. Tyle, ile spuścimy, tyle wylejemy, czyli około 50 do 60% oleju znajdującego się w układzie o skrzyni bieg automatycznej, tak.
Ale to mówimy o skrzyni automatycznej, bo tam ze zwykłych skrzyni biegów to nie ma sensu, tak, nie?
Nie jesteśmy fizycznie w stanie spuścić oleju ze sprzęgła hydrokinetycznego czy z chłodnic, tak?
Jasne.
Natomiast wymiana dynamiczna polega na tym, że wymieniamy 100% oleju, nawet możemy skrzynię przepłukać większą ilością.
Czy przez to na przykład można sobie wydłużyć przebieg między wymianami takimi skrzyni, tak?
No oczywiście, że tak. Te skrzynie Aisina zastosowane w tych samochodach, problem polega w nich na tym, że najczęściej psują się elektrozawory z tego względu, że olej, który ma bardzo dużo w sobie materiałów ciernych, tych frykcyjnych ze sprzęgieł, tak, on uszkadza te elektrozawory, zapycha, tam się wyrabiają takie tulejki mosiężne, elektrozawór dostaje luzu, natomiast jeżeli ten olej jest czyściutki, to no, wydłużamy znacznie pracę tej skrzyni, bezawaryjną pracę tej skrzyni.
A ten olej pracujący tam w skrzyni biegów, on i tak się filtruje w jakiś sposób, tak?
Tak, tam w środku jest filtr wewnętrzny.
On ma filtry, ale to i tak...
Przy wymianie takiej normalnej jest on niewymienny, ponieważ trzeba rozebrać całą skrzynię na części pierwsze, żeby go wymienić.
I to jest właśnie haczyk, żeby można było ten filtr wymienić sobie z zewnątrz, tak jak jakikolwiek inny filtr tam w aucie, już tych filtrów jest tam kilka przecież, między innymi olejowe są czy silnikowe, to się filtr wymienia i jakby tego bałaganu całego ze skrzyni biegów, tych elementów, tych drobin powycieranych się pozbywamy w pewnym sensie.
Nie można.
A tutaj, no to tak, to rzeczywiście.
No tutaj nie. No skrzynie mocowane w poprzek, czyli w przednio-napędowych autach w zasadzie bardzo rzadko Mają wymienne filtry. Z reguły są te filtry zabudowane. W skrzyniach wzdłużnych, czyli tylnonapędowych, normalnie jest po zdjęciu miski można wymienić ten filtr.
A czy klienci dają sobie na przykład łatwo zaoferować taki rodzaj wymiany? Czy jest to dużo droższa kwestia? Czy nie wiem, czy w ogóle w domowych warunkach można taki olej sobie wymienić, czy...
No, droższa jest z tego względu, że wymieniamy dużo więcej oleju niż normalnie statycznie, tak?
Aha.
Tak jak powiedziałem, no, przy wymianie statycznej wymieniamy do 60% tego oleju, czyli jak ogólnie taki układ ma około 8 litrów pojemności, to przy wymianie statycznej wymienimy nie więcej niż 4-5 litrów, tak? Natomiast dynamicznie około 10 razem z płukaniem.
Czyli generalnie jest to taki rodzaj wymiany byłby taki najwłaściwszy, najbardziej optymalny, nie?
To jest... Tak. Oczywiście, no klienci się zaczynają przekonywać, tego to jest w miarę świeża usługa. Kilka lat temu jeszcze nie było takich urządzeń.
Bo, no tak, bo to trzeba specjalne urządzenie, tego nie da się tak zrobić wiaderkiem, puszką, tam konewką, czy...
Tak, nie da się. Znaczy teoretycznie może i by się dało, ale wymaga to bardzo dużo zachodu i pomyślunku.
Nie no, mówimy o jakimś podejściu takim profesjonalnym, o usłudze, która kosztuje w sumie i tak niemało, więc wypadałoby udzielić jakieś gwarancje, jakieś rękojmi, tak powoduje?
Tak. Tak. Sama maszyna jest nietania, to jest po pierwsze.
Tak, to.
Po drugie, no ilość zużytych roboczogodzin też jest dużo, dużo większa niż przy normalnej wymianie, której się odkręca korek, zlatuje i zalewa się nowy. Tak? My zawsze przed wymianą oleju robimy diagnostykę. Jeżeli już są takie ewidentne problemy ze skrzynią i stwierdzamy, że ta wymiana nic nie da, to po prostu odradzamy tą wymianę, bo ludzie czasami wierzą, że wymiana dynamiczna potrafi działać cuda, ale tak nie jest. Jak jest skrzynia już uszkodzona, to
No ale wam się udało coś na przykład poprawić kiedyś taką wymianą dynamiczną, że klient wrócił i słuchajcie, to nie ten samochód, że
no coś, tak, udało się. No. Tak, tak, był taki przypadek, że auto bardzo źle chodziło.
aż do tego stopnia to tak działa.
Źle chodziło, miał problemy z przerzucaniem, natomiast po wymianie poprawiło się to bardzo mocno.
Wiemy już na pewno, że musi być specjalna do tego maszyna, maszyna pewnie nie tania.
Ta maszyna jest maszyną automatyczną. W zasadzie tylko wystarczy podłączyć, zlokalizować, gdzie jest wlot, a gdzie wylot skrzyni. Podłączamy się w obie chłodnice oleju.
Maszyna wchodzi w miejsce chłodnicy oleju, jakby tak układowo na czas serwisu tutaj.
Producent nas zapewniał, że to będzie bardzo duże pokrycie rynku. No, doświadczenie pokazuje troszeczkę inaczej, że mimo, że tych końcówek jest tu dużo, to nie są wszystkie oczywiście, bo część mamy tam schowane. To jednak czasami trzeba pokombinować, ale mamy tu takiego bystrego chłopaka, który...
No jak zwykle w życiu, nie? Że ja bez złotej rączki to się nie obywa.
Jedyne, co skapało, to to, co było w chłodnicy.
Tak, to jest chwilowo to, co było.
Czyli w tym momencie szukasz końcówkę, która ci pozwoli podpiąć się do...
Tak, dobieram sobie końcówkę do tego, żeby podpiąć chłodnicę. W miejsce chłodnicy.
W miejsce chłodnicy do skrzyni wejście, tak?
I tam sobie przyłapie.
I to jest automatyczna skrzynia. To coś.
Całe.
Tak, to przywieź go i tu w wolnej chwili się.
A, czyli teraz musisz to uszczelnić, tak?
Do
Tak.
I tutaj są dwie końcóweczki, tak?
17 do
Jedną będziesz wtłaczał, drugą wyciągał?
Zaraz się... Tak. Tak.
To tak działa?
Nie, skrzynia sama będzie wyrzucała jakby olej, który pompa oleju, która produkuje w skrzyni ciśnienie, będzie wyrzucać tędy olej, a maszyna będzie pompą, która jest w maszynie, będzie wtłaczać ten olej.
Mhm. Mhm. Czyli chodzi o to, żebyś taką cyrkulację wymusił.
Tak, dokładnie.
No, skrzynia jest bardzo popularna, to jest Aisin sześciobiegowy, ona jest stosowana w bardzo wielu markach samochodowych. No, skrzynie się różnią drobnymi detalami, między innymi mocowaniem chłodnicy, czy sterowaniem samym, ale sama skrzynia jest bardzo popularnym modelem.
Mhm. Co ile zalecałbyś ten typ wymiany w samochodzie?
No, zalecenia są różne, no, między 60 a 90 tysięcy takie są zalecenia producentów, żeby wymieniać ten olej, tak?
Mhm. No ale producenci w samochodach też zalecają wymianę co 30-40 tysięcy zwykłego oleju.
Jako ciekawostkę mogę Ci powiedzieć, że producenci w ogóle nie zalecają wymiany tego oleju w skrzyni, ona ma niby służyć dożywotnie, no ale
A co producenci rozumieją przez dożywotnie obecnie?
no dożywotnie do momentu, aż zacznie się problem, należy wymienić skrzynię. No, prawda jest taka, że tak jak już wspomniałem wcześniej, wymiana oleju naprawdę pomaga tej skrzyni.
Wspomniałeś o zaworach, tak? Że tam są zawory i po prostu brudny olej może je zapchać, przez co nie ma tego, jakby to ładnie nazwać?
Znaczy generalnie olej traci swoje właściwości, olej bardzo dużo ma w sobie drobinek powstających z pracy sprzęgła, przekładni planetarnych i te drobinki, które się znajdują w oleju, one powodują po prostu zacieranie się tych zaworów, tak? Robią się nadmierne luzy i ten zawór nie utrzymuje ciśnienia. To jest bardzo częsty problem tych skrzyni Aisina.
Zawory to jest to, co przerzuca ciśnienie pomiędzy jakimiś tam fragmentami tej skrzyni? To...
Tak, tak. No generalnie skrzynie współczesne są sterowane elektrozaworami w zasadzie wszystkie. Elektrozawory odpowiadają za ciśnienie na poszczególne zmiany sekwencyjne.
Czyli brudny olej może popsuć te zawory, przez co one się po prostu w niekontrolowany sposób otwierają i to jest efekt tego takiego szarpania, takiego uderzeń.
Tak. Tak. Efekt szarpania czy poślizgów przy zmianach. No bardzo dużo jest złych efektów.
Mhm. Mhm. I to jest to, co ja miałem do czynienia z tym, że jak przełączałem z park na drive, to on po prostu tak uderzał mocno, czyli ten zawór nie pracował właściwie wtedy.
Tak. Mhm.
A wspomniałeś też, że tutaj jest jeszcze olej w sprzęgle hydrokinetycznym, tak?
To jest ten sam olej. Tak. I on przy wymianie tą maszyną akurat, przy wymianie dynamicznej ten olej też się wymieni. Natomiast przy wymianie statycznej on zostaje stary. Nie jesteśmy w stanie go spuścić z tego sprzęgła.
Mhm. Czyli to też w sumie dobrze, bo sprzęgło cały czas pracuje ciernie, cały czas coś tam się z niego ściera, jakieś tam...
Tak, te współczesne skrzynie mają w środku tak zwany lookup, czyli sprzęgło w pewnym momencie Normalnie sprzęgło hydrokinetyczne przenosi tam jakiś tylko moment do 80% mocy, natomiast przy załączeniu tego lookupu jest przenoszone 100%, tak jak w tradycyjnym sprzęgle mechanicznym. Tak? W środku są takie tarcze cierne, które się blokują i, że tak powiem, pomijamy pracę tego sprzęgła hydrokinetycznego, tylko jest to przeniesione w 100%.
Robercie, a takie pytanie z innej beczki, regeneracja sprzęgła, bo my pamiętamy, miałem jakąś tam drobną przygodę z tym sprzęgłem, miałem wrażenie, że to się ściera i nie było do kupienia tego sprzęgła. Czas realizacji tego sprzęgła to było ponad 6 miesięcy, to trzeba było zamawiać bezpośrednio z Francji. I powiedz mi temat regeneracji. No, to działa, funkcjonuje już od blisko roku, nie mam z tym żadnych kłopotów, nie mam żadnych tych wrażeń, jak wtedy miałem.
Tak.
To jest popularna sprawa, ta regeneracja?
Tak, oczywiście przy każdej inspekcji takiej skrzyni, przy większych przebiegach sprzęgło należy regenerować, ponieważ w związku z tym, że te silniki mają dosyć duże momenty obrotowe, szczególnie silniki diesla, no te sprzęgła wiadomo przenoszą, mają co robić, tak? Przenoszą bardzo duże momenty na skrzynię i to jest element, który się w zasadzie w tej chwili najszybciej psuje. I są firmy specjalizujące się w regeneracji, które no, doskonale sobie z tym dają radę. Oleje z tej skrzyni automatycznej muszą być olejami hydraulicznymi.
Co potrzebujemy z akumulatora? Zasilanie maszyny?
Zasilanie maszyny.
A, to bardzo dobrze, że mam solidny akumulator. Czyli tak, jedna beczuszka będzie na zużyty.
No, na zużyty olej, a druga będzie na nowy olej.
Mhm.
Z tego, że tam jest trochę inny olej, to trzeba podmienić węże.
Co to jest tarowanie?
Zerowanie wag oleju.
Mhm. Czyli urządzenie nam mówi, że mamy tak, temperatura 13,6 stopnia, waga wyzerowana,
No w tej chwili jeszcze olej nie jest.
50 tysięcy złotych, nie wiem, gdzie jest do przodu, na samych tylko
odwrotnie, nie, dobrze. Teraz tak, nowa waga nowego oleju to jest 21,9, a to jest waga pojemnika, 1,1, jest pusty.
Tak, tak, i to jest też waga pojemnika w tym nowym, nie?
Tak? Aha, 1,2, czyli trzeba odjąć 1,2, czyli mamy 20,7 kg.
Tak. No i to jest kolor twojego oleju teraz, nie?
Mhm.
Który jest w skrzyni.
Czy już dochodzi do wymiany, czy jeszcze nie?
Nie, nie dochodzi. Na razie nagrzewamy olej i się filtruje część olej, częściowo olej w maszynie.
Mhm.
Musimy teraz nagrzać silnik, żeby skrzynię, żeby był ciepły olej do wymiany. To jest, podajesz teraz ilość oleju. To jest kolor oleju.
Przerzuć na R! Przerzuć na N! Daj go na D!
Najpierw wyciągamy olej, tak?
Tak. Nie, teraz jest wymieniany już olej. Daj go na N. Daj go na R. Widzisz, ci czyste. I daj go na P.
No już jest czerwoniutki.
Weź go jeszcze raz. R. N. D. I z powrotem. R. Daj go na D. Zupełnie inny kolor. Po wymianie.
Mhm. Jak krew czerwoniutki.
Dokładnie.
Wiesz co, z drugiej strony może podświeć? O, teraz jest piękne, nie? No.
Myślę.
Co to oznacza?
Oleju troszkę za dużo, trzeba troszkę spuścić, ale niewiele będzie.
Jak przestanie lecieć, to on sam...
Jak przestanie lecieć, to znaczy, że jest dobrze.
Słuchajcie, to nie jest tak, że ten zakład to myśmy wybrali, bo był po drodze, czy pierwszy z rzędu. Zobaczcie na tą fotografię tutaj. Może będzie widać. Jednym z klientów tego zakładu był znany aktor Andrzej Grabowski, a my tuż po nim.